Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku Wawrzynowych Pogaduch. Jeżeli się mogę teraz troszeczkę świecić na twarzy, to pewnie dlatego, że pogoda mi daje się we znaki. Tak samo jeżeli jestem czerwony, także musicie brać na to poprawkę. Sami wiecie, jaka jest teraz pogoda. A że chciałem nagrać tego vloga koniecznie, jak jestem na działce albo w jakimś innym miejscu niż w mieszkaniu, ponieważ tam nie mam zbyt dobrego światła, tutaj chyba wydaje mi się, że złapałem w miarę niezłe. Dlatego no musicie mi wybaczyć, jeżeli właśnie będę mrużył oczy albo jakieś takie pierdoły. No to jest rzecz kompletnie niezależna ode mnie. W każdym razie, w dzisiejszym odcinku Wawrzynowych Pogaduch chciałem poruszyć temat znowu dalej MMO. Mianowicie tego, że ostatnio tak mnie, że z racji tego, że jestem wielkim fanem i bardzo długo, już od długiego czasu bawię się w różne fora PBF. Jeżeli nie wiecie, co to jest, to są fora, w których odgrywamy własną postać, czyli tak naprawdę RPG pisane na forach, gdzie wcielamy się w własną postać i tworzymy jakąś tam historię, jakieś takie rzeczy, odgrywamy ją i tak dalej. I z racji tego, że ja się już w to bawię bardzo wiele lat, poznałem dzięki temu bardzo wiele bardzo fajnych osób, między innymi moją dziewczynę, którą pozdrawiam, to chciałem właśnie poruszyć taki temat, bo dalej się już w to bawię od, żeby was nie skłamać, chyba od 10 lat. Także trochę czasu już na to poświęciłem. I ostatnio tak mi tchnęło, im bardziej zaczynałem się interesować wszystkimi MMO, nie MMO, że tak naprawdę PBF-y to jest moim zdaniem rodzaj MMO. I tutaj chciałem się właśnie poznać waszą opinię trochę na ten temat. Co wy o tym sądzicie? Ponieważ wydaje mi się, że właśnie z racji tego, że PBF-y na forach gromadzi się dużo osób, no to wtedy wiadomo, że można to już tak naprawdę podpiąć pod MMO i odgrywamy własną postać. Jest to multiplayerowa tak naprawdę <laughs> rozgrywka. Także to jest taka moja dygresja, z którą chciałem się z wami podzielić i zastanawiałem się właśnie, jakie są wasze odczucia na ten temat tak naprawdę. Bo to jest taka rzecz, którą wydaje mi się, że wy również możecie mieć jakieś zdanie na ten temat. Jeżeli nie gracie w PBF-y, to jak najbardziej was do tego zachęcam, ponieważ to jest naprawdę świetna rozrywka i to jest tak naprawdę bardzo fajna rzecz, jeżeli chcemy się podszkolić troszkę w pisaniu, w jakichś takich rzeczach, w polszczyźnie, nie polszczyźnie. Ale mnie tutaj te robaki różne gryzą, bo tego robactwo to jest po prostu od zarąbania. Także polecam wam PBF-y jak najbardziej, bo można poznać naprawdę świetnych ludzi na takich forach. Jest ich multum. Co chwilę powstają nowe fora o różnych tematykach. Ja zresztą sam miałem kiedyś swoje własne forum o tematyce Bleach. Jeżeli może ktoś kojarzy, to Bankai MMO, <clears throat> znaczy Bankai PBF, to było moje forum. Także no ja już naprawdę w tych wszystkich for jest od zarąbania, w różnych tematykach, jeżeli ktoś się interesuje Naruto, to tego jest po prostu w ogóle jakieś multum rzeczy, multum tych for. Także polecam jak najbardziej. I teraz tak, właśnie chciałem poznać wasze zdanie na ten temat. Co wy o tym myślicie? I ostatnią rzeczą, o którą was chciałem prosić, jeżeli ktoś dotrwał w ogóle do tego momentu tego vloga, który dzisiaj będzie <laughs> wyjątkowo krótki, Rzeczą, którą chciałem was poprosić, to jest to, żebyście wymyślili mi w komentarzach ewentualnie jakieś zadanie, które mógłbym zrobić. Przepraszam, że ta kamera tak się trzęsie, ale już mi ręka zaczyna powoli boleć. Żebyście wymyślili mi zadania. Jak wiecie, są różne challenge typu cynamonowy challenge i tak dalej, żeby zjeść tą łyżeczkę cynamonu albo jakieś takie rzeczy. I od razu mówię, że to nie wchodzi w grę. Cynamonowy challenge nie wchodzi w grę, nienawidzę cynamonu i wiem, żebym sfailował, bym się chyba, nie wiem, pożygał. Także nie, cynamonowy challenge nie wchodzi w grę. Ale jeżeli znacie jakieś różne inne zadania, to jak najbardziej wpiszcie mi w komentarzach, jeżeli macie również jakieś pytania, takie rzeczy. A o co chodzi mi z tymi zadaniami? Chodzi mi o to, że powoli zbliżam się tak bardzo, bardzo powoli i myślę, że jeszcze minie parę miesięcy, zanim dostanę tych powiedzmy 1000 widzów. Znaczy dostanę. Jeżeli się pojawi 1000 subskrypcji, z czego widzów tak naprawdę będzie około setki pewnie, także no... Ale no... Teraz wiele osób może mi zarzucić, że patrzę się na cyferki, aczkolwiek wiecie co, tak naprawdę wychodzę z tego założenia, że jeżeli się znajdzie już to 1000 osób tak naprawdę, które zasubskrybuje ten kanał i że są osoby, które go oglądają powiedzmy tam raz na jakiś czas, to czemu nie miałbym go jakoś tak urozmaicić i raz na jakiś czas po prostu robić coś specjalnego, co może być odebrane jako powiedzmy patrzenie na cyferki, ale tak naprawdę to jest robione dla zabawy i mojej, i waszej, bo mi to sprawi przyjemność i myślę, że wam oglądanie wymyślonych przez was zadań również może sprawić przyjemność. Także wypisujcie jakieś zadania, które mógłbym zrobić ewentualnie, jeżeli wyjdzie, jeżeli osiągnę tą liczbę 1000 widzów. I wtedy pojawi się taka seria vlogów właśnie z takimi zadaniami, niezadaniami. Także myślę, że to może być interesujące do oglądania. Jeżeli macie jakieś tematy na kolejne Wawrzynowe Pogaduchy, jak najbardziej zapraszam was do komentowania i podrzucania mi tych tematów, ewentualnie w komentarzach albo na skrzynkę na YouTubie, bądź na Facebooku, do którego zachęcam, żeby go lajkować, bo teraz postaram się jakoś przez wakacje w miarę często tam uaktualniać jakieś tam informacje. Także do usłyszenia, do zobaczenia, do spisania się. Na razie!